Cześć, ja jestem Lady Fox i witam Was w absolutnie wyjątkowym, myślę, że raczej pojedynczym odcinku z gry Phasmophobia. Jako że na ten moment trwa event świąteczny, a właściwie już chyba się nawet niedługo będzie kończył. Jesteśmy w lobby z milionem dekoracji. Bardzo ładnych dekoracji z mnóstwem śniegu, który ma nawet własną oprawę dźwiękową, kiedy się po nim chodzi. I tak, przede wszystkim muszę podkreślić, Phasmophobia jest grą, horrorem. Oczywiście o duchach, o byciu właściwie, powiedzmy, że łowcą duchów, chociaż tutaj nie do końca tak to faktycznie działa. Natomiast ja jestem absolutnym tchórzem. Absolutnie boję się horrorów i tak naprawdę miłością do Phasmophobii dawno, dawno temu zaraził mnie mój partner. Natomiast granie regularnie no nie jest czymś, co <laughs> raczej uskuteczniam. Więc też nieszczególnie ta gra pewnie będzie się pojawiała na kanale. Natomiast uznałam, że korzystając z tego, że jest event świąteczny i dzisiaj jest poniedziałek, jest właściwie 23 grudnia, więc jutro mamy Wigilię. A oczywiście to oznacza, że mamy nowy weekly challenge, który resetuje się w każdy poniedziałek. W tym tygodniu mamy speedrun, czyli no musimy właściwie spróbować jak najszybciej odkryć, z jakim duchem mamy do czynienia. Nie jestem pewna, jak dokładnie będzie wyglądał challenge, więc stwierdziłam, że może zrobimy taki jeden właśnie wyjątkowy odcinek z tego. Widzę, że na zewnątrz pada śnieg. Świetnie. Ogólnie przepraszam was za nieco dziwną grafikę. Coś mi się złego dzieje, jeżeli chodzi o Phasmo i grafikę. Mimo że w opcjach w teorii nie mam nic, co by szczególnie tutaj miało mieć na to wpływ. Wcześniej grałam na najniższych ustawieniach przed upgrade'em komputera i w sumie to wyglądało to nieco lepiej. Tam się pani dalej telepie. Dobrze, zobaczmy jeszcze. Event świąteczny już właściwie został skończony. W tym roku to był Winter's Jest, czyli i to był właściwie community event, który polegał na tym, że całe community zbierało punkty za znajdowanie odpowiedniego rodzaju ducha, robienie obiektywów, które gdzieś tam gra nam losuje, za każdym razem 3 obiektywy.
I otwieranie pudełek Krampusa, które też gdzieś tam pojawiały się na mapach. Widzę, że mamy zrobione 100%, a to oznacza, że możemy odebrać nasze trofeum. Każdy event w każdym roku ma swoje własne trofeum. Tutaj mamy trofea halloweenowe, tutaj są świąteczne i miejsce na kolejne z tego roku. Tutaj mamy wielkanocne. Kilku, kilku mi tutaj brakuje, ale może jeszcze będzie gdzieś okazja zapełnić gablotki. No dobrze, no to zobaczmy w takim razie, co tu się stanie. Bardzo podoba mi się ta animacja. Wow! Okej, dorobiliśmy się śniegu do choinki. Świetna sprawa. I mamy trofeum Krampusa. Szkoda, że nie ma tutaj daty, ale pewnie po prostu się nie zmieściła. Tutaj mamy wszędzie holiday. Okej. No dobrze, mamy trofeum Krampusa. Nie pamiętam, zaraz zobaczymy, na której mapie Tanglewood Drive. O, to nawet może będziemy mieli okazję zobaczyć tego ducha, bo fakt faktem ta mapa też jest oznaczona prezentem, to znaczy, że jest jedną z map eventowych. Bardzo głośno. Na chwilę się odsuniemy. Dobrze, no myślę, że nie będziemy przedłużać i zobaczymy, jak nam pójdzie. W teorii jest to speedrun, czyli spróbujmy faktycznie coś tam pospeedrunować. Zobaczymy, jakie będziemy mieć przedmioty. W teorii timer, jeżeli chodzi o każdy. O.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Wszystko się doczytuje. Każdy run powinien się domyślnie zaczynać w momencie, kiedy otworzymy drzwi.
Nothing to report, but it looks like whoever was here.
Nie te, a drzwi do domu, tamte. Dobra, weźmy sobie latarkę. Weźmy sobie kamerę i termometr. No i zapalniczkę. Jak widzicie, mamy duży wybór przedmiotów. Tak, najbardziej chodzi nam o to, żeby znaleźć jak najszybciej ducha. Tak, przede wszystkim mamy kamery, żeby rozejrzeć się za orbami, które mogą się gdzieś pojawić. No, było coś rzucone? Nie.
W sumie to możemy zacząć od włączenia sobie... O, proszę. A, światło jest. Okej. Nie mamy nigdzie... To jest duch piwniczny. Bania. A nic nie widać, a nic nie słychać. Mamy lustro. O! I znaleźliśmy ducha. Dobra. O, chwila. Nie możemy zapalić światła? Co się stało? O. Dobra, więc tak, mamy tu orby. To znaczy, że to jest pokój ducha. Jest tu bardzo ciepło. A no dobrze. Czy one nadal tu są? Tak. Przedziwne. Dobra. Stawmy tutaj wszystko, co mamy. Mamy sobie światełko, nie lubimy ciemności. No i tak, duch jest raczej mało aktywny, więc możemy... Co możemy? Od czego możemy zacząć? Próbujemy zdobyć jakieś więcej dowodu. Dowodu, tak, dowody. Mamy orby, to znaczy, że możemy je odznaczyć jako dowód i sprawdzić, jaki rodzaj ducha może nam się trafić. Okej. Patrząc po tym, co mamy, jest kilka ciekawych opcji. To mało aktywny duch. Możemy sprawdzić, czy czegoś nie dotknął, nie zostawił odcisków. Nie ma. Okej, tutaj już jest faktycznie zimniej. Tak, jeżeli widzimy, jeżeli na dworze nie pada śnieg i widzimy ten taki podmuch, powiedzmy, powietrza pod naszym nosem, idący od postaci, to mniej więcej znaczy tyle, że to jest najpewniej ten najzimniejszy obszar, gdzie mamy ducha. A co może tak i tak zróbmy. Przynieśmy mu wszystko, co możemy. Próbujemy to w końcu speedrunować. Chociaż no ja i tak jestem dosyć wolna z tym.
Mamy EMF-a, który będzie sprawdzał każdą aktywność naszego ducha. O! Właśnie nam czymś rzucił. EMF 3. To jeszcze nam nic nie mówi niestety. Może spróbujemy doc. Może uda nam się zobaczyć naszego ducha. Czy gdzieś dotknął może drzwi? Nie. Sól jest potrzebna po to, żeby zobaczyć, czy duch właściwie może wejść w tą sól i czy nie zostawił może odcisków. W wypadku stópek mamy 1 stopień. Mamy poniżej 1 stopnia, to znaczy, że okej. Nie wiem, co tu się dzieje, ale nasz duch gdzieś tam sobie siedzi. Ale słuchajcie, no tym razem mamy wszystkie dowody. Książka się unosiła, więc zaczął pisać w niej, to znaczy, że to jest ghostwriting. Został nam Mare, Revenant i Fae. I w tym wypadku temperatura również schodziła poniżej 1 stopnia, co znaczy, że będzie to freezing temperatures, czyli po prostu temperatura poniżej zera, co by się składało na Revenanta. Więc możemy pójść do wana i sprawdzić, jak nasze przypuszczenia mają się do rzeczywistości. Tak, to był Revenant.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Revenant jest dosyć agresywnym duchem, który jeżeli zacznie polowanie, zacznie hunta na nas, będzie dosyć szybki w momencie, kiedy nas zobaczy, więc jest to jeden z bardziej niebezpiecznych duchów. 5,5 minuty nie jest złym czasem. Myślę, że możemy go poprawić. Więc możemy...
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Okej. Możemy wrócić i spróbujmy trochę to przyspieszyć.
Goes here linked to a cursed object. Go and take a closer look.
Znowu zaczniemy od orbów.
Maybe it will help your investigation.
Tutaj mamy wszędzie światło, to nie musimy szczególnie zaczynać od tego. Zapalniczka. No i cóż. Wszystkim tutaj proszę światełko.
O, proszę bardzo, mamy ducha w kuchni. I mamy też pudełko. Ja tego pudełka teraz nie zamierzam otwierać, bo już w sumie jesteśmy po evencie. Natomiast... Okej. Nasz duch bardzo lubi drzwi, więc pójdźmy szybko po światło ultrafioletowe. Zobaczymy, czy przypadkiem nie zostawił jakichś odcisków palców. I tak, w sumie wydaje mi się, że mogłyby to być Twinsy. Na razie powiedzmy, że jest to takie założenie. Ponieważ Twinsy to dwa duchy, które bardzo lubią wykonywać interakcje jeden po drugim. On bawił się chyba tymi drzwiami, ale nie widzę tutaj nic. Dobra, na razie mu to zamknijmy. Palmy sobie tu światło. Dobra. Zobaczmy, czy będzie tu jakakolwiek aktywność. Może jest już zimno? Przedziwne, jeszcze nie jest zimno, ale to jest pokój ducha. Powiem wam... O, okej. EMF 5 i jeszcze bliżej Twinsów. Dobra, sprawdźmy właściwie tak, co jeszcze potrzeba na Twinsy. A właśnie jeszcze mamy orby, co wyklucza Twinsy. <laughs> Mamy Raiju albo Obakę. Obakę miałby światło ultrafioletowe. Co ten duch zrobił? Rzucił czymś chyba? A Raiju miałby Dots Projector. No dobra, zobaczmy, czy uda nam się zobaczyć naszego ducha. I pójdźmy szybko po sól, sprawdzić, czy zostawi odciski. Bardzo aktywny. Więc tym bardziej mógłby to być Raiju, który w sumie jest znany z tego, że przy dużej ilości elektroniki jest bardziej aktywny. Może tak.
To chyba były docy. Wydaje mi się, że widziałam tu ducha, co by oznaczało, że jest to Raiju. Czy możemy jeszcze raz? Tak, od razu też nie wykluczam. W tym wypadku, jeżeli od razu nie widzę odcisków po sprawdzeniu ich światłem ultrafioletowym, to nie wykluczam od razu Obake jako ducha, ponieważ faktycznie Obake jako duch ma, powiedzmy, ukrytą umiejętność taką, że nie zawsze zostawia te odciski. Jest tam chyba jakiś procent, nie wiem, 30 chyba procent szans? Albo coś takiego, kiedy faktycznie zostawi te odciski. I tak, wrócimy sobie właściwie już do lobby, bo ma to być domyślnie speedrun, więc spróbujmy to faktycznie speedrunować.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
To był faktycznie Raiju, ale chyba czasu swojego... A! Minuta 15 sekund poprawy. No dobra, to teraz spróbujmy jeszcze szybciej. Tak, Weekly Challenge trzeba zrobić 3 razy. Poprawnie trzeba znaleźć po prostu, jaki to jest rodzaj ducha, żeby faktycznie je skompletować. Na początku tutaj w sumie te nagrody, powiedzmy, pieniężne, czy to honorarium za znalezienie
Right. Check the equipment and get set up before investigating. Got the intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
ducha i właściwie skompletowanie tego jest całkiem niskie, przynajmniej na początku. Natomiast na końcu, po zrobieniu wszystkich trzech... O, paniczka. Po zrobieniu wszystkich trzech dostaje się po prostu duży zastrzyk i gotówki, i gotówki, i w sumie doświadczenia, z którego później można dostać level. O! Okej. No chyba znaleźliśmy ducha. Tym razem nie widzę żadnych orbów. Okej. A no tu widzę bardzo dużo rzucania. Chyba jest tutaj. A jeżeli coś rzuca bardzo dużo, to możemy myśleć, że to jest potencjalnie poltergeist, który wręcz uwielbia rzucanie przedmiotami. Jako specjalną umiejętność potrafi... O kurczę, to są duże spajki. A jak specjalną umiejętność używa swoich mocy, powiedzmy, żeby utworzyć eksplozję przedmiotów, które latają wszędzie dookoła. Zobaczmy.
Czy coś tu dostaniemy? Temperatura jest całkiem wysoka. Chyba jest bardziej tutaj niż tam. Tutaj temperatura spada. Albo nie. A wiecie, co możemy zrobić? A to sobie zostawmy. No chyba jest tutaj, ale coś z tą temperaturą dzisiaj jest nie tak. 20. Nie. Tu jest 16. O. Dobra, chyba jednak bardziej tutaj jest. Właściwie to możemy to sprawdzić, bo mamy też Cursed Possession, czyli jedne... Tak, jest w kuchni. Jedne ze specjalnych przedmiotów, których można używać. A zazwyczaj płaci się cenę w postaci Sanity. Od konkretnego poziomu Sanity później duch może na nas zacząć polować. Dobra, no sprawdźmy. Sprawdźmy właściwie, co to jest. Nie mamy jeszcze żadnego dowodu. Na pewno nie ma orbów. EMF 5. Okej. To nie może być poltergeist. Teraz tak, zobaczmy, co innego to może być. O! Nie widzę żadnych odcisków, ale nie może to być też Obake, więc raczej nie jest to ultrafiolet. Znowu skłaniam się ku Twinsom, ale Twinsy miałyby... Okej. Okej. To było przerażające, <laughs> ale akurat byłam w dzienniku. <laughs> Okej. Bardzo proszę tak nie robić. O! Bardzo proszę tak nie robić. To nie było miłe. Właściwie to może być też Wraith. Wraith miałby Spirit Box. Okej. Na razie mamy tylko EMF. Nie jest to UV. Może są to docy. I możemy też sprawdzić jeszcze raz temperaturę. No jest coraz niższa. My tu możemy jeszcze jedną rzecz zrobić.
I możemy wziąć sobie jeszcze jedne docy. Możemy wziąć też Sanity Pills, żeby upewnić się, że nic nas tu nie zje. I więcej soli, żeby sprawdzić, czy to nie jest przypadkiem Wraith. Wraith jako specjalną umiejętność ma to, że nie może stanąć w soli, więc nie zostawi za żadnym razem odcisków w soli. Stawmy mu wszędzie sól, tak żeby mieć pewność, że on musi w nią wleźć. To jest mój plan na tę rozgrywkę. Że chciałam pobić rekord. A zaraz, czy to były docy? To chyba były docy. Bardziej tutaj też kręci. Czy ty, duchu, możesz dać nam jakiś dowód? Temperatura spada. A raczej nie jest to Shade, bo Shade jest bardzo nieśmiałym duchem, który niekoniecznie będzie się pokazywał, czy robił cokolwiek przy nas. No powiem wam, że patrząc na to, że nie wdepnął w żadną sól, wydaje mi się, że to jest po prostu Wraith. I chyba po prostu z tym wyjdziemy. Bo możemy spędzić kolejne 5 minut szukając dowodów, ale jednak to miał być speedrun, więc weźmy trochę ryzyka. To był Wraith, okej.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
No i teraz odblokowałam kilka rzeczy, ponieważ dostałam level. No i mamy 5000 dolarów i 5000 XP. Ta gra zajęła nam 6 minut. No, nie udało mi się pobić mojego własnego rekordu. Nie szkodzi. Chętnie dałabym temu jeszcze jedną szansę. Dobra. To już nadprogramowe, słuchajcie. Ja wiem, nudy. Ta sama mapa tylko.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Ale spróbujmy jak najszybciej sobie z tym poradzić.
No report this time. Be careful. You're going in blind.
Nie no. No tak, teraz to ja nie trafiam w nic. Dobra. Lecimy. Sprint. Mam nadzieję, że trafimy na orby, to wtedy też o wiele szybciej w sumie. O! Chwila.
Wtedy szybciej będzie nam znaleźć tego ducha. Właściwie to... No tak. O rany, ciemno. Nie jestem najmądrzejszym stworzeniem. Najszybciej będzie nam znaleźć w ten sposób. On jest w łazience. Dobrze. Podejrzewam, że w tej tutaj, bo coś tam słyszałam. Więc świetnie. Weźmy sobie od razu pilsy. Tak, zacznijmy od wzięcia do tego jeszcze soli. Światełko by się tu przydało. Chyba w tej łazience. Nie? No tu nie zapaliliśmy światła? Chyba nie. O! Jest na pewno gdzieś tutaj. O! To jest orb! Mamy to. Dobra. Palmy mu światło. UV mamy przecież przy sobie. Nie mamy. Lećmy szybko po UV. I docy. Może jeszcze uda nam się znaleźć odciski, jeżeli jakieś są. Chyba nie. Dobra, tutaj. Chwila. Czy to? Czy on zamknął właśnie te drzwi? Wiecie co, ja muszę to sprawdzić. To jest już personal check. Wydaje mi się, że to był Yurei Ability. Yurei ma specyficzne ability, które jest dosyć rzadkie. Polega na tym, że duch może zamknąć drzwi, tak?
Welcome back. There's some jobs ready for you.
<laughs> To był Yurei Ability. Polega na tym, że duch może po prostu zamknąć całkowicie jakieś uchylone czy otwarte drzwi bez żadnego eventu, czyli pojawienia się gdzieś ducha i bez niczego innego. Ile razy duch użył swojego ability? Mamy 2,5 minuty, to jest faktycznie rekord. Tutaj mamy też wszystkie... To nie był Yurei... A? No słuchajcie, ja lubię mieć rację. Nie wiem, jak to się stało, dlaczego tutaj jest to 0, bo przysięgłabym, że to był Yurei Ability i że nie został raz, a dwa razy nawet użyty.
Ale no w takim wypadku po prostu <laughs> miałam szczęście. No głupi ma szczęście. No i cóż, ja wam bardzo dziękuję. Nie był to zbyt straszny ani zbyt ambitny odcinek, ale uznałam, że może dla zabawy pokażę wam kawałek tego świata Phasmophobii. Może jakiś bardziej normalny odcinek, gdzie robimy jednak coś trudniejszego i faktycznie te duchy widać, pojawi się w przyszłości, natomiast to już raczej zależy od was i od tego, czy jakikolwiek feedback ta gra jednak dostanie. Mogę też zaprosić kogoś, kto będzie działał jako mój comfy blanket w czasie nagrywania tej serii. Serii tych odcinków, bo mam nadzieję, że jednak nie będzie to <laughs> pełnoprawna seria. Chyba że zejdę na zawał. Ale tak czy siak, kochani, ja wam dziękuję za oglądanie. Wesołych świąt i do następnego. Cześć!